Zanim przeniosłem się w 100% na myszki bezprzewodowe, miałem naprawdę długi i namiętny epizod z jedną myszką przewodową, która do tej pory zajmuje szczególne miejsce w mojej kolekcji, jest moim absolutnym ulubieńcem i jeżeli teraz miałbym wybrać jakąś myszkę na kablu, to pewnie bez zastanowienia brałbym właśnie Asusa ROGa Gladiusa 2. Świetne urządzenie, które niestety w momencie premiery gdzieś tam zagubiło się między konkurencją, a szkoda, bo oferowało znacznie więcej ciekawych rozwiązań aniżeli właśnie inne myszki. Natomiast dwójka odchodzi już do tła, ponieważ dzisiaj w materiale zajmiemy się premierowym poniekąd testem Asusa ROG Gladius 3. Zapraszam Was do oglądania, mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi dowiecie się trochę więcej, czym wyróżnia się to urządzenie. Także pozostańcie ze mną do końca, przy okazji również subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem, który tutaj się pojawia. Łapka w górę dla zasięgu mile widziana, podobnie jak komentarz pod spodem, a obok mnie wyświetla się Instagram i TikTok. Tam wpadajcie, żeby być na bieżąco ze spoilerami dotyczącymi nadchodzących testów. Jedziemy, przed Wami Asus ROG Gladius 3.
Asus ROG Gladius 2 był jedną z moich ulubionych myszek, która gościła na biurku naprawdę długo. Ba, powiem więcej, wciąż mam ją w swojej kolekcji, do tej pory darzę ją szczerą sympatią. Sęk w tym, że myszki tego producenta, podobnie jak klawiatury, nie stanowił pierwszego wyboru wśród graczy, a przecież Asus potrafi zrobić produkt trafny. Przykład w postaci Falchiona, do którego linka macie w karcie. I kończąc tą drobną opowieść, zacytuję swojego serdecznego przyjaciela, który też Gladiusa mocno docenił. Ludzie nie wybiorą Gladiusa, bo to Asus, a Asus nie kojarzy się z peryferiami, tak jak Razer, Steel czy Corsair, on kojarzy się z hardwarem. I to jest w zasadzie prawda. Konsumenci faktycznie podchodzą do peryferiów marek hardware'owych z dużą dozą sceptycyzmu i o ile przeważnie jest to uzasadnione, to tutaj absolutnie nie. Oto przed Wami niewielkie pudełko, znacznie mniejsze niż w poprzedniku. W jego wnętrzu pakiet akcesoriów zdecydowanie cennych. Mamy myszkę, dodatkowe ślizgacze 100% PTFE, naklejka, papierologia i to co najistotniejsze, dwa opcjonalne switche, w tym wypadku są to optyczne Omrony z przygotowanym narzędziem do ich demontażu. Tego u konkurencji po prostu trzeba szukać z lupą.
Co nie znaczy, że nie poczyniono pewnych zmian czy też uszczupleń w zestawie na minus. Przede wszystkim dwójka miała odpinany kabel, a nawet dwa w zestawie, które mogliśmy wykorzystać. Jeden do laptopa, drugi do desktopa, trochę dłuższy. Tutaj akurat mamy już kabel przytwierdzony na stałe pojedynczy. Poza tym w dwójce dodawany był pokrowiec do łatwiejszego transportowania urządzenia. Dajmy na to na jakiegoś lana, tutaj tego pokrowca także nie ma, co nie znaczy, że sam zestaw jest zły, wręcz przeciwnie, i tak dostajemy tutaj znacznie więcej, aniżeli w przypadku standardowej konkurencji w tej cenie.
Generalnie widać, że Gladius 3 to nie jest tylko wyższy numerek, to także zmieniona konstrukcja. Poprzednika bez owijania w bawełnę można było kształtem porównać do DeathAddera, Z kolei trójka, o ile w chwycie pozostaje bardzo zbliżona, to jednak także oferuje trochę mniejsze profilowanie w zakresie korpusu czy przycisków głównych. Więcej obłości, mniej agresywnego designu, co przekłada się na odczucia z użytkowania. Nie uważam jednak, aby posiadacze dwójki nagle nie mogli złapać jakiejś dobrej relacji z trójką. Wręcz przeciwnie, kładąc dłoń nadal czuć, że mamy do czynienia z myszką idealnie nadającą się do palma i ewentualnie delikatnego przemieszania z claw, a przynajmniej takie mam odczucia przy rozmiarze dłoni 10 na 19, chociaż producent wskazuje, że jest to także myszka dobra do fingertipa, moim zdaniem niekoniecznie, biorąc pod uwagę jej rozmiary, ale powinienem zacząć właściwie od czegoś zupełnie innego, a konkretniej zastosowanych tutaj materiałów. Gladius 3 to tworzywa, bardzo przyjemne, gładkie w dotyku. Z podświetleniem mamy rolkę, logo na tyle, no i napis na panelu bocznym, całość również działa jako indykator przy wybraniu DPI. W sumie wygląda to naprawdę nieźle. Zrezygnowano również z gumowych obszarów na prawej i lewej stronie myszki, zamiast tego jest plastik z wyczuwalną strukturą. Zmiana raczej bez większego wpływu na chwyt czy komfort. Wykonałem bezpośrednie porównanie przy obu myszkach, no i nawet przy dłuższych, bardziej intensywnych sesjach obie pewnie leżą w dłoni. Pod spodem mamy 4 ślizgacze PTFE plus jeden dookoła sensora, jest też przycisk do zmiany profilu i dwie gumowe zaślepki kryjące klasyczne śrubki na krzyżaka, a te w łatwy sposób pozwalają otworzyć urządzenie. No i jeszcze jedna kwestia, mianowicie kabel jest przyjemny, miękki, elastyczny, jest to oczywiście parakord, który świetnie znosi wszelakie ugięcia, no i nie koliduje w samym ruchu.
No i teraz najważniejsza sprawa, czyli przełączniki, które poniekąd w obrębie Gladiusa 3 mogą być takie, jakie sobie wymarzycie. Przede wszystkim warto zaznaczyć jednak punkty stałe, przyciski boczne, rolka i przycisk pod rolką. Są to kliki od Kailha, natomiast jeżeli już chodzi o przełączniki główne, czyli LPM i PPM, mamy sokety z hotswapem obsługujące 3 piny i 5 pinów. Tutaj w zestawie otrzymujemy 5-pinowe optyki od Omrona, no i 3-pinowe switche mechaniczne, sygnowane logiem Republiki Graczy i za chwilkę sobie ich posłuchacie. Natomiast generalnie zaleta jest tutaj taka, że jeżeli przełącznik Wam się zepsuje, bądź też zechcecie go wymienić na taki, który bardziej Wam odpowiada pod kątem sprężystości, odskoku i tak dalej, no to wtedy po prostu kupujecie takiego switcha, wkładacie go w łatwy sposób i myszka jest jeszcze bardziej dostosowana pod własne preferencje.
Kwestia sensora, o tym jeszcze nie wspomniałem. Producent oczywiście się tym nie chwali jakoś bezpośrednio na stronie, natomiast wewnątrz znajduje się paw 3370 o rozpiętości do 19 000 dpi w standardzie, aczkolwiek jest także ROG Tune, gdzie mamy tą rozdzielczość do 26 000 dpi. Odświeżanie to 1000 Hz, a LOD najniżej 1 mm, chociaż można je wyregulować w dwóch progach, również tym wyższym. I faktycznie jest to sensor, który w granicach rozpiętości dedykowanej graczom, czyli powiedzmy do tych 3200, 4000 dpi, sprawdza się doskonale. Akceleracja, predykcja nie występuje, a interpolacja zauważalna dopiero przy przekroczeniu 19 tysięcy, bowiem wcześniej ewentualne zerwania praktycznie nie występowały, a jeżeli już, to wynikały z trudności opanowania tak szybkiej jednostki. Z kolei wszystko w zakresie właśnie tego ROG Tune, czyli powyżej 19 tysięcy dpi, ma już narzuconą interpolację, ale umówmy się, i tak nikt w grach z tego korzystał nie będzie. Generalnie świetna jednostka, nie sprawiająca żadnych problemów. Idąc dalej, pojawia się tutaj pytanie, czy da się wykonać draga. Generalnie po włożeniu przełączników Roga, czyli mechanicznych, owszem, natomiast mój wynik maksymalnie sięgał 14-15 CPS. Jestem oczywiście osobą, którą uważam się za raczkującą w tym temacie, bo nie gram w Minecrafta, ale mam wrażenie, że widziałem myszki łapiące znacznie lepsze wyniki. Butterfly wchodzi, jitter też, natomiast moim zdaniem jitter nie jest tutaj najwygodniejszy. W ogóle super sprawa, bo przy mocnym eksploatowaniu wielokliku zawsze można od tak zmienić uszkodzony przełącznik. Generalnie zatem rozpatrywanie tej myszki jako żywotnego kombajnu do klikania ma zdecydowanie rację bytu. No ale idąc już w kierunku ogólnych właściwości, bardzo lubię ten kształt, profilowany pod prawą dłoń z wygodnym spadem. Brakuje mi mocniejszego żłobienia na LPM i PPM znanych z Gladiusa 2, ale i tak jest to myszka po prostu ultra wygodna. Dostęp do klików bocznych świetny i są one dosyć twarde, sprężyste, to musicie wiedzieć. Przy obserwacji, kiedy poruszałem delikatnie głównymi przyciskami, da się zauważyć, że pływają na boki, ale jest to naprawdę marginalne pływanie i w codziennej zabawie kompletnie tego nie odczułem. Rolka wyraźnie twardsza niż w poprzedniku, z odczuwalnym progiem przeskoku. O chwycie, jak już wspomniałem, palm delikatnie przemieszany z claw w przypadku mojej dłoni sprawdził się świetnie, a że mówimy o myszce dużej i stosunkowo lekkiej, to operowanie na niej moim zdaniem jest naprawdę bardzo wygodne. Aktualnie Gladius 3 w wersji przewodowej to 78 gramów, a bezprzewodowa podobno ma ważyć 10 gramów więcej. I uważam, że to naprawdę dobrze skrojony sprzęt, któremu trudno cokolwiek zarzucić. No chyba że mowa o aplikacji, no bo ta podobnie jak w przypadku klawiatury, w przypadku Falchiona, czasami lubi sobie pomyśleć. Niemniej dokonacie tutaj obszernej konfiguracji sprzętu, mówiąc o makrach, reakcji, odświeżaniu, profilach i tym podobne. Można zatem zaaranżować myszkę tak jak chcecie, po prostu wypadałoby nad tą optymalizacją apki popracować, aby wszystko działało sprawniej i szybciej.
Przechodzimy do podsumowania, no i dla Was najważniejsza jest oczywiście cena, która jeszcze nie padła i niestety nie będzie ona precyzyjna, z racji tego, że w momencie nagrania materiału niestety nie mam jeszcze dokładnej kwoty w polskich sklepach, ale można prognozować. Myszka ma kosztować $80, więc w takim przeliczeniu powiedzmy 1 do 1 Powinno być to około 300 zł, aczkolwiek tak się raczej nie stanie. Szczególnie biorąc pod uwagę, że mamy punkt odniesienia w postaci innych myszek, które kosztowały około 80 dolców. Dajmy na to Viper 8K w momencie premiery właśnie tak stał. No i w sklepie x-kom jego kwota to była około 400 zł. W tym momencie można już tą myszkę dorwać za jakieś 350 i myślę, że właśnie tak będzie stał również Asus ROG Gladius 3. Czy drogo? Z jednej strony owszem, natomiast patrząc tak zupełnie obiektywnie, dostajemy tutaj myszkę, która rzeczywiście robi wiele rzeczy lepiej aniżeli konkurencja. Przy okazji również, co warto wspomnieć, została ona dopasowana względem poprzednika do aktualnie panujących standardów potrzeb graczy. Mamy lżejszą konstrukcję, dobrze wykonaną przy okazji, która oferuje samą modularność. Kabel też znacznie przyjemniejszy w codziennych działaniach, a biorąc pod uwagę jeszcze raz tą modularność, dostajemy też wyższą żywotność samych przełączników, które w łatwy sposób możemy samodzielnie wymienić, no i dopasować przy okazji pod siebie. Jeżeli chodzi o wady, są one tak naprawdę marginalne. Owszem, warto by było wspomnieć o tym, że w dwójce przewód był odpinany, tutaj niestety nie jest. Z mojej strony w pewnym sensie jest to ujma. Pojawia się również aplikacja, którą można by zoptymalizować, ale to kwestia jednej, dwóch, trzech aktualizacji. Natomiast sam ponadczasowy kształt i założenie tej konstrukcji się nie zmieniło i za to leci ogromny plus. Jeżeli będziecie mieli gdzieś tam okazję wyrwać tą myszkę, nawet w jakiejś promocji, zdecydowanie polecam, bo jest to sprzęt, o którym, jak mówię, mało się rozmawia, a szkoda, bo oferuje naprawdę sporo. Mega słodka w ogóle dzisiaj ta recenzja, tak wiem, ale rzeczywiście trafił się następca jednej z moich ulubionych myszek, który moim zdaniem godnie reprezentuje rodzinę Gladius i mam nadzieję, że w końcu przebije się do szerszego grona odbiorców, bo ma co pokazać. I to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Asus ROG Gladius 3. Czy jest to myszka, która Wam się podoba, czy niekoniecznie? Jakie są Wasze spostrzeżenia na jej temat? Być może nie wiedzieliście w ogóle o istnieniu Gladiusów od Asusa, więc też napiszcie w komentarzach. Takie informacje są dla mnie niezwykle cenne. W ogóle, jeżeli dotrwaliście do końca tego odcinka, napiszcie w komentarzu Gladius, po prostu będę wiedział, że moje gadulstwo nie poszło na marne. Zachęcam Was również do subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem, który tutaj się pojawia. Łapka w górę zasięgowa standardowo, mile widziana, bardzo, ale to bardzo mile widziana w zasadzie nawet przy tych myszkach, żeby szersza grupa odbiorców dowiedziała się, że istnieją i są spoko. No a obok mnie Instagram, TikTok, tam macie informacje dotyczące nadchodzących testów, w sensie spoilery, więc też warto być w tych społecznościach. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych nagraniach już niedługo na kanale. Cześć!